Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, co tam u mnie słychać. Tutaj jest hortensja Annabelle, tutaj jest hosta White Feather. Nie wiem, czy również macie z nią problem, ale u mnie wszystkie rosną jak wściekłe, a właśnie ta rośnie sobie, tak bym powiedziała, marnie. I muszę zobaczyć w korzenie, czy coś jej tam nie podgryza, bo jest taka, ona dopiero ma dwa lata, ale moje inne hosty wyglądają już naprawdę okazale, a ta taka marna. Chciałam przede wszystkim podziękować wszystkim osobom, które subskrybują mój kanał, bo to jest dla mnie motywujące, więc na pewno chciałam wszystkich pozdrowić i podziękować im za to. Właśnie pokazać Wam, co u mnie rośnie oprócz roślin ozdobnych, ogród użytkowy. Koło tarasu rośnie miskant Herman, bardzo fajny, niziutki, i palczatka Gerardi. Tutaj przy tarasie posadziłam na rynnie, siatka po prostu nakryta. Związałam i na rynnie posadziłam tego powojnika, którego ostatnio kupiłam. Zobaczymy, czy mnie zaskoczy. Jeśli ktoś by chciał sobie zrobić taki taras na gruncie, bo my właśnie tutaj mamy zrobione, bo ja tutaj uwielbiam siedzieć, bo tu jest strona południowa i ja tutaj po prostu się wygrzewam. Oczywiście latem nie jesteście w stanie tutaj wysiedzieć, chyba że rano, ale tak to jest tutaj bardzo gorąco. Myśmy wybierali dwadzieścia centymetrów ziemi, wyłożyliśmy folią, na to kamień taki najtańszy, kliniec i później na to dalmatończyk. Jest to, wydaje mi się, najtańsza wersja tarasu. Tutaj dostałam ciemierniki od mojej koleżanki i od mojej sąsiadki. Nie wiem, który, od, którego, <laughs> od której dostałam.
I bardzo fajnie się przyjęły. Ja je w zeszłym roku dostałam. W tym roku obcięłam liście na wiosnę i fajnie zakwitły. Mam nadzieję, że będą się ładnie rozrastać. Jeśli ktoś ma lilię, no to uważajcie, bo już teraz pojawiła się poskrzypka liliowa. Ona jest taka pomarańczowa. Nie mylić z tramwajarzami, bo tramwajarze raczej nic tak nie, nie widziałam, żeby mi jakieś szkody robiły, a też ich mam dużo, ale poskrzypka wygryza po prostu dziury, czasami może całą lilię zjeść. Ja je po prostu usuwam mechanicznie, bo ja tutaj nie stosuję żadnych oprysków, a raczej mój ogród staram się bez żadnej chemii, jeżeli chodzi o jakieś takie opryski. Mój sąsiad tu ma pszczoły, więc staram się, żeby niczego nie używać, no, ze względu na te pszczoły, ale nie tylko, po prostu jeżeli chodzi o warzywa, owoce, no to wolę mieć wszystko zdrowsze. Tutaj mam posadzone maliny i ba- bardzo Wam polecam maliny, bo zawierają bardzo dużo witamin C, B, A, minerały, żelazo, potas, wapń, magnez oraz dużo błonnika. Wiadomo, że nie każdy owoc można zjeść, bo może również szkodzić i dla osób, które walczą z uchyłkami lub mają wrzody żołądka, to na pewno takie owoce się nie nadają, no bo wiadomo, że mają te pesteczki. Ale malina czarna jak najbardziej wydaje mi się, że, że można właśnie je jeść. Tutaj mam drzewka owocowe i jeżeli kogoś będzie interesować, jak zrobić obrzeże wokół drzewek, to będę właśnie robić. Myślę, że jak ten filmik wrzucę, bo jest środa i myślę, że jeżeli mi się uda wrzucić go w sobotę lub w niedzielę, to później wrzucę ten następny w poniedziałek albo we wtorek właśnie o obrzeżach, bo robiłam tutaj wokół roślin, no i wokół drzewek i w sumie powiem Wam szczerze, że nigdy nie widziałam, żeby ktoś tak robił, a to bardzo ułatwia pracę. Więc jeżeli Was interesuje taki temat, to zapraszam Was na następny filmik. Tutaj mam drzewka owocowe.
I są to brzoskwinie i nektaryna. I powiem Wam szczerze, że ja bardzo dużo, jeżeli chodzi o drzewka, bo ja tak nie znam się, no, na roślinach takich ozdobnych więcej się znam, bo dużo czytam. Właściwie jeżeli chodzi o drzewka, to tą metodę obcinania drzewek brzoskwini i nektaryny zobaczyłam u pana, który ma plantację. I wydaje mi się, że to jest bardzo fajny sposób, bo te drzewka mają dwa lata i bardzo fajnie się rozkrzewiły. Ten pan pokazywał, żeby obciąć na metr dwadzieścia od e, ziemi, e, na metr dwadzieścia, można na metr trzydzieści i bardzo fajnie się rozkrzewiła i brzoskwinia, i ta nektaryna. Ja mam y, głównie tutaj brzoskwinie, jabłoń, czereśnie, śliwę, katinkę, którą Wam bardzo polecam, bo naprawdę jest to super odmiana. Wydaje mi się nawet, że jest to trochę w smaku przypomina węgierkę i ona jest super i na przetwory, i naprawdę jest bardzo smaczna. Ten miąższ bardzo dobrze odchodzi od pestki i my tą y, śliwę mamy trzeci rok i ona już dwa lata owocowała. Wiadomo, że nie było szału, że nie owocowała nie wiadomo ile, ale naprawdę super odmiana śliwy. Bardzo wcześnie dojrzewa, więc nie ma y, też gąsienic, więc naprawdę super odmiana. Tutaj Wam pokażę, bo sadziłam tam czosnek, e, oprócz tego sadziłam cebulkę, dymkę. W zeszłym roku w październiku ja sobie zawsze zostawiam garść cebulki w garażu, żeby było ciemno, chłodno i wtedy ona mi tam do tego października nic nie wypuści. Bardzo fajnie później wiosną już mam i na święta, i, i na kanapki. Także polecam Wam taką metodę. Tutaj mam rzodkiewkę i rzodkiewki sadzę w taki sposób, że tylko ja jem te rzodkiewki, czasami mąż. Kiedyś sadziłam, że taki rządek po prostu całą tą rzodkiewkę wysiałam i później nie byłam w stanie tego zjeść, więc bardzo dużo rzodkiewek mi się zepsuło. A teraz robię tak, że sieję metr i później po dwóch tygodniach znowu sieję metr, czy tam półtora metra. I wtedy ja mam ciągłość, bo mam i to, co teraz, i pra- praktycznie codziennie będzie coś. A tak miałam tak, że miałam mnóstwo rzodkiewek, po prostu nie dało się tego przejeść. Oprócz tego zrobiłam w tym roku, na próbę zrobiłam takie szersze rządki, żeby mieć mniej tych bruzd do plewienia. Zawsze robiłam jeden i w jednym sadziłam, a teraz zrobiłam szerszy Chyba bodajże na czterdzieści centymetrów tam jest, czy trzydzieści, nie wiem teraz. O, tak jakbyście mieli dwa rządki. Nie wiem tylko, czy to kropelkowe, czy to się sprawdzi, bo to dopiero robiliśmy teraz, więc nie wiem, czy będzie te rośliny mi dobrze nawadniać. Może być za mało, więc zobaczę. Tutaj chciałam Wam pokazać borówki. Oczywiście bez borówek ja sobie nie wyobrażam ogrodu. W poprzednim domu miałam borówki i tutaj sobie nie wyobrażam, żeby ich nie mieć. Mam tutaj kilka sztuk, dokupiłam w tym roku znowu. Takie malutkie po osiem złotych, ale stwierdziłam, że no muszę mieć ich trochę więcej i jagodę kamczacką też kupiłam. I zobaczymy, jak ta jagoda, bo w sumie nigdy chyba nie jadłam jagody kamczackiej, więc nie wiem, co to za owoc. Dlatego tak się skusiłam. Te borówki tutaj rosną u mnie tamta pięć lat. To jest moja spatyczka i ta tutaj już ma trzy lata. Tutaj dokupiłam właśnie młode sadzonki borówki amerykańskiej i znalazłam pana, który ma plantację borówki i właśnie pokazywał, żeby przyciąć takie młode borówki bardzo nisko, na około trzydzieści centymetrów. I ja myślę, że to bardzo dobry sposób, bo tamta borówka pierwsza, którą pokazywałam, to, to jest moja borówka, którą ukorzeniłam z patyka i bardzo fajnie rośnie już od trzech lat, mi bardzo owocuje obficie, więc myślę, że takie właśnie mocne przycięcie powoduje to, że te borówki lepiej się ukorzeniają, lepiej wypuszczają te pędy, także myślę, że, że warto właśnie tak mocno przyciąć. Pamiętajcie, że borówka lubi wilgoć i jeśli będzie, bo ona się bardzo płytko korzeni, więc jeśli będzie miała sucho, to te owoce będą Wam się marszczyć i niestety no, nie będą smaczne, nie będą duże te owoce, więc musicie y, pamiętać, że borówka lubi kwaśne podłoże, y, wilgoć i naprawdę zbyt dużo zachodu koło niej nie ma. Oczywiście ja je nawożę zawsze na początku kwietnia nawozem do borówki. I tutaj mam właśnie drugą borówkę, którą tak samo przycięłam i widać, jak one właśnie puszczają pąki. Tutaj również mam rabarber. Widzę, że bardzo mu tutaj służy ta lekko kwaśna ziemia, bo na pewno coś tam od tych borówek kwaśnego podłoża. Tutaj oczywiście nornice mi plądrują. Ciekawa jestem, ile w tym roku mi podjedzą. No ale to jest jak walka z wiatrakami. Tutaj jest borówka, która ma właśnie pięć lat i naprawdę bardzo fajnie owocuje. Mam również jedną czarną porzeczkę. Dla osób, które zmagają się z anemią, to polecana, ale ja wolę malinę czarną. I praktycznie malina czarna jest dla mnie takim odkryciem. Dostałam ją od szwagra. Tak smaczna malina, nie ma tych pestek, więc myślę, że dla osób, które zmagają się z jakimiś problemami, to naprawdę no, warta, warta, żeby mieć taką malinę u siebie w ogrodzie. Ciekawostką jest też to, że malina czarna działa jak aspiryna lub ibuprofen, bo mają bardzo zwiększoną ilość antocyjanów, które ograniczają stany zapalne. Działają przeciwnowotworowo, mają bardzo dużo witamin, także naprawdę bardzo polecam Wam malinę czarną. Bardzo dużą ilość ma miedzi i żelaza, więc maliny nie potrzebują dużo, potrzebują tylko jakiegoś stanowiska słonecznego. To samo jeżyna bezkolcowa, bo tutaj mam jeżynę bezkolcową. Więc ja podsypuję maliny troszkę obornika, popiołem z kominka, do tego trawą i nic więcej moje maliny nie dostają. I rosną bardzo dobrze, więc naprawdę wystarczy tylko, żeby miały stanowisko suche i słoneczne. Tutaj właśnie jeszcze chciałam odnośnie rabarberu, bo można zrobić nawóz z liści rabarberu. jeden kilogram liści zalewamy dziesięć litrów wody i odstawiamy na tydzień. I rozcieńczamy później jeden do pięciu. I bardzo dobrze podobno działa na przędziorka, na gąsienicę oraz na ślimaki. Wzmacnia i chroni rośliny. Na pewno nie będę tego stosować na rośliny jadalne. Liście rabarberu zawierają kwas szczawiowy, ale myślę, że na rośliny ozdobne na pewno spróbuję. Na pewno Wam powiem, czy to działa, czy nie. Będę jeszcze robić wertykulację, będę właśnie robić te kanty wokół y, tych rabat, ale to w, już w następnym filmiku zobaczycie. Kupiłam, zakupiłam czosnki ozdobne i to jest gladiator. I zakupiłam to w zeszłym roku bardzo tanio u królika. Można właśnie koniec października, listopad, naprawdę w bardzo dobrej cenie je kupiłam. I przyszły mi, bo ja zamówiłam chyba wtedy osiem sztuk, i przyszły mi pięć sztuk było ładnych, a te trzy sztuki takie no nie bardzo. E, ale mówię, nie będę tam do nich pisać, bo i tak to były w dobrej cenie, bo normalnie cebula kosztuje tam po dziewięć, dziesięć złotych, czy nawet piętnaście. A ja chyba za te osiem cebul, nie wiem, czy dam trzydzieści złotych, czy, czy czterdzieści, nie wiem. E, dlatego Wam polecam, bo widzę, że bardzo ładnie wszystkie wypuściły i naprawdę na pewno będę je musiała gdzieś dalej przesadzić, bo one tu jednak y, będą za wysokie na ten przód rabaty. Tam jeszcze są róże, no a wiadomo, teraz jest pusto. Tutaj również y, na wszystkich kratkach, y, na wszystkich pergolach y, dałam właśnie tą kratkę na krety, tak aby powojniki się mogły piąć po, po, tych, po tej siatce, żeby mogły się fajnie rozkrzewiać, żeby nie trzeba było ich podwiązywać. Teraz Wam pokażę jeszcze moje truskawki, bo widzę, że zaczynają już kwitnąć. Ja ich mam przykryte drugi miesiąc, bo od połowy marca już były przykryte truskawki i zaczynają już kwitnąć. Ja bardzo lubię truskawki, a ponieważ one są bardzo drogie później, więc stwierdziłam, że ich jeszcze więcej tutaj sobie dosadzę i tutaj jeszcze zrobiliśmy dwa następne takie rządki. I w tym roku dałam tą czarną agrotkaninę, ponieważ w zeszłym roku tak mi to się zachwaściło, pomimo tego, że wysypywałam trawą, to jednak bardzo zachwaściłam te truskawki, więc stwierdziłam, że już w tym roku dam agrotkaninę, żeby nie trzeba było tyle się urobić. Wiadomo, truskawki lubią wilgoć, więc jeśli macie dość mokro, ale nie stoi Wam tam woda, to naprawdę truskawki będą Wam bardzo dobrze rosnąć i będą bardzo soczyste. Ja tamtej strony w ogóle nie podlewam, ponieważ ja tutaj mam bardzo dużo wilgoć. Ja na przykład tam z przodu te rośliny musiałam drenować. Pod każdą roślinę dawałam kamień, ponieważ rośliny mi tam po prostu zaczęły padać. Nawoziłam humusem. W tym roku podlałam je nawozem z pokrzywy i bardzo fajnie podskoczyły, więc myślę, że, że warto. Tutaj mam pelargonie, które przezimowały w garażu. Mam tam małe okienko, więc pelargonie nie wyglądają jakoś super. Tam dokupiłam jedną sztukę. I tutaj będę wszystkie te pelargonie właśnie muszę je przesadzić do nowej ziemi i po prostu muszę je podlać nawozem do kwitnących. Muszę to zrobić jeszcze w tym tygodniu, bo wyglądają marnie te moje pelargonie. Ale w czerwcu już będą kwitnąć. Dla tych osób, które lubią storczyki, to myślę, że bardzo dobry sposób jest wynieść ich teraz do innego pokoju, gdzieś, gdzie macie chłodniej. Ponieważ ja tak od dwa tygodnie temu zrobiłam z większością storczyków, które przekwitły, dałam synowi do pokoju, a on często tam okno otwiera, bo jemu jest za ciepło, więc wszystkie tamte storczyki powypuszczały mi pędy. Myślę, że to jest bardzo dobry sposób, żeby Wam zakwitły. Mój gość poranny. Żegnam się z Wami i dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam.